Ogłoszenie dla Białasów dwa. Przeglądam właśnie Twittera i wy, Białasy, na nim nie jesteście. I ku mojemu zaskoczeniu jest najgorszy kurwa event w tym kraju. Zjeb M M A, gdzie Białasy się kopią kurwa po ryjach za grubą kasę. I wyskoczył mi tutaj pewien użytkownik, Adixon. Pierdol się. Adixon, pierdol się. Nie masz nic innego do roboty oprócz kurwa komentowania tego Fame M M A. Znajdź se kurwa pracę. Twoja rodzina jest pewnie zawstydzona tobą, że nic nie robisz kurwa, tylko siedzisz na Twitterze i post za postem jest o tym kurwa gównie. Znajdź sobie hobby, znajdź sobie pracę. Nic ci to nie da. Biasie, każdy ma w piździe twoje tweety. Czego nie rozumiesz? I moja główna teraz jest jebana przez ten właśnie event. Proszę, przestańcie. Pozdrawiam.